A jakie sankcje grożą za naruszenie przepisów o ochronie danych osobowych?
No to, to, to różne. Odpowiem na to, że bardzo różne sankcje.
Jaka na przykład jest maksymalna kara pieniężna za naruszenie przepisów?
Maksymalnej kary nikt w Polsce nie nałożył i nie nałoży. Te maksymalne, które są w Polsce obecnie, to
Nie, pytam o przepisy.
przepisy.
Mhm.
To jest
No pan był tym organem nadzorującym. Zapytałam, do kogo obywatel składa skargę w takiej sytuacji, do pana ustawowo i pan był, był już.
w tej chwili nie pamiętam.
Na całe szczęście.
Myśl RODO z maksymalną karą chyba jest, nie chcę oszukać, ale trzynaście milionów euro czy coś takiego.
Nie. A od kiedy obowiązuje w Polsce ta ustawa?
A jest, albo można jeszcze więcej, albo połową obrotów.
Też nie. A od kiedy obowiązuje w Polsce ta ustawa, o której pan mówi, o RODO, przepisy o RODO, od kiedy?
Przepisy RODO od osiemnastego.
Nie zdążył pan przeczytać.
Od osiemnastego
Roku. Jest dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nie mogę się nadziwić. I właśnie dlatego nie mam do pana pytań. Powiem panu dlaczego. Bo ja nie mogę wyjść z szoku, że pan był prezesem tego urzędu, bo pan kompletnie nie zna żadnych przepisów. Problem polega na tym, że pan nawet pytań nie rozumie, a nie rozumie pan pytań dlatego, że pan nie rozumie materii, w której my się poruszamy. Ja mam prawo jej nie rozumieć, musiałam się przygotować rzetelnie, żeby zadać panu pytania. Ale nie będę ich zadawała, bo problem polega na tym, że pan w ogóle nie rozumie, o czym my do pana mówimy. Czy pan mógłby powiedzieć e, może, ja tak do zasady nie mam innych pytań, do kogo obywatele w Polsce składają skargi, jak dojdzie do naruszenia ochrony danych osobowych?
do Urzędu Ochrony Danych Osobowych.
Do prezesa, tak? To jest organ nadzoru w państwie.
Jest organem, tak, tak.
A jakie sankcje grożą za naruszenie przepisów o ochronie danych osobowych?
No to, to, to różne. Odpowiem na to, że bardzo różne sankcje.
Jaka na przykład jest maksymalna kara pieniężna za naruszenie przepisów?
Maksymalnej kary nikt w Polsce nie nałożył i nie nałoży. Te maksymalne, które są w Polsce obecnie, to
Nie, pytam o przepisy.
przepisy.
Mhm.
To jest...
No pan był tym organem nadzorującym. Zapytałam, do kogo obywatel składa skargę w takiej sytuacji, do pana ustawowo i pan był, był już.
W tej chwili nie pamiętam.
Na całe szczęście.
Myśl RODO z maksymalną karą chyba jest, nie chcę oszukać, ale trzynaście milionów euro czy coś takiego.
Nie. Nie, a, a z jakich przepisów to wynika?
Tak, tak. Z RODO.
A od kiedy obowiązuje w Polsce ta ustawa?
A jest, albo można jeszcze więcej, albo połową obrotów.
Też nie. A od kiedy obowiązuje w Polsce ta ustawa, o której pan mówi, o RODO, przepisy o RODO, od kiedy?
Przepisy RODO od osiemnastego.
Nie zdążył pan przeczytać.
Od osiemnastego.
Roku. Jest dwa tysiące dwudziesty czwarty. Kiedy pan przestał być prezesem?
To znaczy, kiedy przestałem być prezesem, czy kiedy zacząłem?
Mhm. Kiedy pan przestał być prezesem? I kiedy pan zaczął?
To co? Czy kiedy zacząłem?
Mhm. Kiedy zaczął pan i kiedy pan przestał?
Zacząłem, w, to było w dziewiętnastym roku, nie pamiętam dokładnie daty, a przestałem dwudziestego ósmego stycznia tego roku.
To ile lat?
No cztery ponad.
Wiem. I nie mogę się nadziwić. I właśnie dlatego nie mam do pana pytań. Powiem panu dlaczego. Bo ja nie mogę wyjść z szoku, że pan był prezesem tego urzędu, bo pan kompletnie nie zna żadnych przepisów. Problem polega na tym, że pan nawet pytań nie rozumie, a nie rozumie pan pytań dlatego, że pan nie rozumie materii, w której my się poruszamy. Ja mam prawo i nie rozumieć, musiałam się przygotować rzetelnie, żeby zadać panu pytania. Ale nie będę ich zadawała, bo problem polega na tym, że pan w ogóle nie rozumie, o czym my do pana mówimy. E, nie zna pan przepisów. Jakieś takie pierwsze z brzegu zadałam panu pytanie, które każdy inspektor musi znać odpowiedź. Pan nie zna przepisów ani tej ustawy, ani pewnie żadnych innych aktów. Pan był po prostu politycznym nominantem. Ale powiem panu, że nawet jak jest się politycznym nominantem, to wypada przez trzy, sześć miesięcy po powołaniu nauczyć się czegokolwiek. Że pan w ogóle nie wie, za co pan odpowiadał. Pan jest w ogóle zdziwiony, że pan tutaj jest. Pan nie rozumie treści pytań. Ja nie mam do pana pytań. To jest po prostu największa żenada, jaka na tej komisji się odbyła, odkąd ta komisja zaczęła działać. Czegoś takiego jeszcze nie było.
Panie prezesie, najwyższą karę.
Proszę nie, nie obrażać świadków. To jest pani ocena, nie nasza.
Panie prezesie, najwyższa kara, jaką może UODO nałożyć, to jest dwadzieścia milionów euro.
Ja widziałem tutaj żenadę dużo poważniejszą w udziale uczestników i członków komisji.
dwadzieścia milionów euro. Nie wiem, czy panu się pomyliło, czy wzrosło, ale UODO może nałożyć maksymalnie do dwudziestu milionów euro. Nie wiem, czy to panu się jeszcze w życiu przyda, ale... Pan, pani poseł Agnieszka Kłopotek, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Też mam kilka pytań krótkich, mam nadzieję. I, i e, proszę mi w takim razie powiedzieć, skoro zaczęliśmy mówić na temat tych danych, czy ma pan wiedzę, jak długo one były przechowywane? Jeszcze raz chciałam zapytać w Poczcie Polskiej.
No więc tak.
Przekazywane zostały gdzieś koło dwudziestego, jak mówiliśmy tutaj. No, ja nie mam takiej precyzyjnej wiedzy. Ja nie mam takiej wiedzy. Koło dwudziestego kwietnia. No a jak wiemy, w maju była decyzja y, y, o tym, że wybory się nie odbędą i praktycznie od piętnastego maja do dwudziestego drugiego. Ja mam podane tak, że to wykasowanie trwałe tych danych nastąpiło od piętnastego maja do dwudziestego drugiego maja, czyli najbardziej licząc no to do dwudziestego drugiego maja i licząc ten kwiecień, no koło miesiąca.
Czy ma pan taką informację, że one zostały usunięte na trwale na piśmie, czy ustnie pan dostał taką informację?
Taką pis- dostałem na piśmie, ale nie dysponuję ją. To
I to Poczta Polska, tak? Przekazała taką informację, że zostały trwale usunięte?
tak.
Okej. Proszę mi powiedzieć,
I to miało nastąpić zgodnie z procedurami, z protokołami w porozumieniu z cyfryzacją.
z Ministerstwem Cyfryzacji, tak?
Tak.
Mhm. Ile osób jest zatrudnionych w urzędzie?
dwieście sześćdziesiąt.
Sporo. E, to są jakieś piony? Jak wygląda mniej więcej struktura organizacyjna?
Są piony. Jest pion
Piony. Piony.
legislacji, czyli współpracy. Jest pion skarg.
A takie kontrole właśnie, które się odbywają, to przez pion skarg?
Jest pion kon-, nie, jest pion kon-, kontroli i naruszeń. No co dalej? Pion administracyjny, pion do spraw komunikacji społecznej.
Ponad dwieście osób, tak? A czy może pan powiedzieć, jaka była w czasie, kiedy pan był prezesem średnia y, pensja, średnie wynagrodzenie pracownika urzędu?
Tego nie mogę powiedzieć, bo nie pamiętam. Nie powiem.
A może pan powiedzieć, jakie było pana wynagrodzenie? Czy to jest...
Powiedziałem trzynaście milionów, wyszło, że dwadzieścia milionów i wyszła wielka afera. A przecież takich kar nikt w Polsce nie nakłada, więc to regularnie jest podnoszone. No więc wolę, wolę zasłonić się niepamięcią, bo nie pamiętam precyzyjnie.
A jeżeli to jest informacja jawna, myślę, że tak. Czy możemy się dowiedzieć, jakie były pana zarobki jako prezesa?
Jawna.
Mniej więcej miesięcznie?
Może ciężkie odpowiedzi, bo ja nie wiem. Bo
Dziękuję, nie mam więcej pytań.
proszę panią, wpływały mi na konto, nie liczyłem, nie sprawdzałem. Myślę, że tyle, ile powinienem za-, zarabiać, to znaczy miałem zaufanie do księgowości.
Hmm. A pan, a, a pan,
A tak, ale nie pamiętam umowy o pracę.
czy pan pamięta, kto pana powołał?
Przed wieloma laty.
Poczekaj, czy...
Nie odpowiem pani precyzyjnie. A autentycznie odpowiem pani, że nie pamiętam, ile dokładnie to. A pomylę się o tysiąc złotych i państwo mnie zrobicie tutaj
Dobrze, dobrze. Nie, oczywiście. Jak pan nie pamięta, to niech pan już nie odpowiada. A pamięta pan może, kto pana powołał?
Sejm.